Cześć! Zapraszam Was na krótką lekcję, w której połączę lekcję fonetyki z taką pogadanką na temat uczenia się języków obcych. Słówko, które jest moim punktem wyjścia, to sinusoida. Sinusoida. A więc termin, który być może znacie, pamiętacie z matematyki, to zależy, jak dawno <laughs> chodziliście do szkoły, jak dawno mieliście matematykę, albo to zależy też od tego, czy zajmujecie się jakimiś takimi naukami ścisłymi w swoim życiu. Więc to słówko to sinusoida. Sinusoida. Spójrzmy od razu, jak ono jest zapisane. I też oczywiście to nie jest słówko, którego będziecie używać bardzo często. To zależy właśnie od tego, czy się uczycie, czy nie, czy zajmujecie się matematyką, czy naukami ścisłymi w swoim życiu. Sinusoida. Sinusoida. I teraz to, czym będziemy się zajmować, jeżeli chodzi o wymowę i fonetykę, to jest ten pierwszy dźwięk. Si. Si. Sinusoida. Ten dźwięk jest bardzo nietypowy dla języka polskiego. On występuje tak naprawdę tylko w słowach obcego pochodzenia, w zapożyczeniach, takich jak na przykład słowo sinusoida. I teraz posłuchajcie różnicy między tym nietypowym dla języka polskiego dźwiękiem si, a typowym dla języka polskiego dźwiękiem si. I te dźwięki fonetycznie w sposób uproszczony zapisujemy tak. Tutaj jest ten dźwięk si, tak jak sinusoida, si, si, i on jest dla języka polskiego w polszczyźnie nietypowy, chociaż jest obecny. A to jest ten typowo polski miękki dźwięk si, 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 si. Widzicie zmianę moich tutaj, zmianę położenia moich warg. Coś się zmienia w ułożeniu moich warg. Si, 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 si. I to jest bardzo ważna rzecz, ale najważniejsze, co się zmienia, to położenie języka. Gdy wymawiamy ten dźwięk si, si, to nasz czubek języka jest na górze, gdzieś w tym miejscu si, si, dziąsła za górnymi zębami. Si, si, si. Natomiast gdy wymawiamy ten dźwięk si, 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 to zaangażowany w wymowę, w artykulację jest środek naszego języka i on idzie do góry, do podniebienia, natomiast czubek języka jest niezaangażowany i jest opuszczony w dół. Si, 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 si. Więc ważne jest nie tylko to, co dzieje się z naszymi wargami, ale przede wszystkim to, co dzieje się z naszym językiem. I teraz, gdy już słyszycie tę różnicę, si, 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 sinus, to spójrzmy, na słowa, w których jest ten typowy polski dźwięk si. I ja wybrałam takie słowa, w których jest właśnie ta sylaba si, czyli ten dźwięk, a po nim samogłoska i, chociaż on może też występować z innymi samogłoskami w innych kontekstach. I spójrzcie na te słowa. Siła to nie jest siła, to jest siła. Siłownia to nie jest siłownia, to jest siłownia. Basi, na przykład powiedziałam coś Basi, nie Basi, ale Basi, Basi. Co my tu mamy? Nosisz, nosisz, nosisz okulary. Nie nosisz, ale nosisz, nosisz. I kosisz trawę w swoim ogrodzie. Kosisz. Nie kosisz, ale kosisz. Jeszcze raz. Siła, siłownia, Basi, kosisz, nosisz. Nosisz, kosisz. Więc to była ta część fonetyczna. Pamiętajcie, że w języku polskim ten charakterystyczny dźwięk to jest si, si, si. Zaangażowany jest środek języka, a nie czubek. Czubek nie idzie pod żadnym pozorem do góry, on gdzieś tam sobie spoczywa na dole, a to środek języka idzie do góry, do podniebienia. Natomiast ten dźwięk si, si jest obecny w języku polskim, ale przede wszystkim w zapożyczeniach, których wcale nie ma tak dużo, na przykład słowo sinus, cosinus, sinusoida. I teraz przejdę właśnie do sinusoidy i to będzie coś w rodzaju pogadanki na temat uczenia się języka. Sinusoida wygląda mniej więcej tak. Jeżeli są tutaj osoby, <laughs> które <laughs> widzą jakieś błędy merytoryczne, matematyczne, przymknijcie na to oko. Chodzi tylko o metaforę. Więc sinusoida jest to coś, jest to taka linia, która faluje do góry, na dół, do góry, na dół, do góry, na dół, do góry, na dół. I możemy wykorzystać sinusoidę, żeby spojrzeć na to, co dzieje się, gdy uczymy się języka obcego. Będą wzloty, będą upadki, będą jakieś powodzenia i będą jakieś porażki, będą lepsze dni, będą gorsze dni. Więc nauka języka to jest sinusoida i trzeba to zaakceptować. Wielu uczniów zaczyna naukę, powiedzmy, że w tym punkcie wszystko idzie super, nowy nauczyciel, nowa energia, nowy podręcznik, uczymy się, uczymy, a potem nagle okazuje się, że mamy gorszy dzień, że to już nie jest takie łatwe, że robi się nudno, że robi się trudno. Potem znowu mamy lepszy czas, idziemy do góry, do góry i w dół.
Ale taka sinusoida nie pokazuje najważniejszej rzeczy. Nie pokazuje tego, że gdy uczycie się języka polskiego, to są owszem te wzloty i upadki, ale wy cały czas idziecie do góry. Może tego nie czujecie, może tego nie widzicie, ale jestem pewna, że mimo tych wzlotów i upadków, lepszych i gorszych dni, cały czas poziom waszej polszczyzny się podnosi. Pamiętajcie o tym, gdy poczujecie gorszy dzień, gdy poczujecie, że to wszystko nie ma sensu, gdy będziecie mieli poczucie, że polszczyzna, nauka, zadania, czytanie, gramatyka, fonetyka, że to wszystko Was przytłacza, pomyślcie wtedy o sinusoidzie, czy takiej krzywej rosnącej. Tutaj <laughs> matematycy proszeni są o nie wchodzenie tutaj w szczegóły, o przymknięcie oka na ewentualne niemerytoryczne <laughs> elementy. Dobrze, nieważne. Wracamy do tematu. Więc ilekroć będziecie mieli poczucie kryzysu, czyli poczujecie, że jesteście w takim dołku, to spójrzcie na to z lotu ptaka i pomyślcie, jaką drogę już przeszliście i pomyślcie o tym, że mimo tych gorszych chwil, dni, poczucia nawet regresu, wasza polszczyzna cały czas się poprawia. Trzymam za Was kciuki, zwłaszcza teraz zbliża się majówka, więc odpocznijcie, zbierzcie siły i pamiętajcie, że nauka języka obcego, języka polskiego w Waszym przypadku, to jest właśnie taka sinusoida, która idzie cały czas do góry. To na dzisiaj wszystko. Miłej nauki i do następnego razu. Do zobaczenia już po majówce.